Także cześć, witajcie, z tej strony Agro Barti, a to kolejny vlog na moim kanale. Dzisiaj z uprawy pod jęczmień. Mamy dość fajną pogodę dzisiaj, bo cieplutko, sobota, godzina 13. Zacząłem sobie już, jeszcze ustawiałem agregat. Znajdujemy się na polu, na którym ostatnio rozwoziliśmy gnój. Powiem tak, odcinki się mogą pojawić z opóźnieniem. Ten się może pojawić dopiero na końcu października, a tamte dopiero, no mamy już praktycznie połowę, więc gdzieś w przyszłym tygodniu powinny się dzisiaj mamy 18 albo 19 i cóż, października. I cóż, zacząłem sobie już, no wygląda to nawet git. Powiem wam szczerze, tym agregacikiem. Wolałem talerzówą, ale nie mam wałka. Mam odpięty wałek pożyczony od kolegi. No na razie tu git wygląda. Zobaczymy potem jak tu, bo jak widzicie dużo pyrzu jest. To jest raz, a dwa przy miedzach tata mi nagarniał takie kupy pyrzu, więc ciężko to potem wyrównać też. Tu była ogólnie bruzda, już ją zrobiłem. Po drugiej stronie będę musiał na pewno tu i tu jeszcze raz przelecieć kultywatorem, żeby było luks. Tata ora na innym polu. Ja się zabieram za robotę, bo dzisiaj to muszę bynajmniej uprawić. Kolega potem przyjdzie nagrywać mi ujęcia, bo widzicie, wziąłem sobie sprzęt. Przyjdzie mi nagrywać ujęcia do filmu, ponieważ ten film razem z sianiem będzie po prostu chyba w jednym filmie. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, no to cóż, jedziemy. Ujeczka. Wow, zadymił. Jedziemy! Najpierw sobie jeżdżę dookoła, potem będę jeździł w te i we w te i potem jeszcze raz zrobię poprzeczniaki i będziemy kończyć. No tak jak mówię, nie?
Trochę się zapycha. O, tu jest ta bruzda, o której mówiłem. No, tak jak mówię, tu muszę poprawić, bo tata mi tu takie kupy ponagarniał. O, jak fajnie. Kurwa, to talerzowanie tutaj, co talerzowałem, to. Także no, mówię, no. Uprawa pod jęczmień. Ogólnie myślę, że w następnym roku już się bardziej tak do was otworzę z tymi vlogami, bo tak jak mówię, w tym i mówiłem już na poprzednich vlogach, w tym roku to takie wiecie, wszystko na próbę. Tego widzicie, tu jest trochę mokrawo, więc znowu mi się takie coś ponagarniało. Potem se to wyrównam na koniec. No, takie coś chujowo mnie Dobra. Widzicie, drogę rowerową zrobili, ludzie jeżdżą. Zrobię sobie tak, że najpierw sobie zrobię tu do tego. Jak to się nazywa? Ten kawałek, żeby potem już po prostej, nie? No i tu fajnie jest ogólnie, nie? Tam będę jeszcze musiał, chyba raz albo dwa razy będę musiał przejechać, o kurwa, przejechać od bruzdy. Od bruzdy, potem na koniec jeszcze. Ach. Bo żeby tą bruzdę nie było, nie? Żeby fajnie się siało potem. Ludzie jeżdżą, patrzą się na mnie jak na debila, bo nagrywam. O. Powiem wam, ciepło jest, jest październik, mamy fajną pogodę, rano tylko, kurwa mać. Rano tylko było trochę zimno i wieczorem to pewnie też tak będzie. Wiecie, chcę to wyrównać jak najlepiej. O, widzicie. Takie coś mi tata nagarniał. I teraz ja to muszę wyrównywać. Tu muszę uważać, bo tu jest mokro. Ale to cóż no. Zrobię sobie, bo to jest kurwa Taki mały kawałek. No, tata to nagarniał takie. O. Zrobię to sobie jeszcze tego kurwa. Wiecie, widzicie. No pole jak pole, kiedyś to było. Te pole kiedyś było tam do drogi, nie? Co jeżdżą samochody. Ale ze względu na to, że ze względu chcieli zrobić drogę rowerową, no to jakby wam, no pole miało kiedyś chyba 2 hektary, no i 50 arów zabrali, nie? Z tego. Dodatkowo, no tu musieli wjazdek zrobić. Ach. O, tu już to wygląda jakoś. Dlatego wam mówię. Ogólnie też, wiecie, uprawiam tym, co mam. Mój drugi agregat jest połamany. A poza tym ja chcę tego przerobić. Tu mu z przodu, zrobić go dłuższego lekko i z przodu mu zrobić wałki. Żeby...
Jebany, kurwa, ty! Jebany tyś, kurwa, w dupę zaruchałeś, Ja pierdolę. Jak tam temperatura, kejsik? Kurwa, mogłem tą talerzówkę wziąć, by było lepiej to wyglądało.
Tu fajnie to wygląda, ale tam chuj, kurwa. Nie wiem, czy czasem tu dronami jeszcze nie przyjadę. Kurwa!
Ktoś dzwoni? Kurwa.
Film wysłałem.
A ty, no. Bo ja nie słyszę tego telefonu. Tamten jeszcze słyszałem, ale tego już nie. Ja to O kurwa, ale się nabrało. Ja będę jeździł tym dużym, tam mam więcej miejsca.
Dzisiaj?
Nie wiem.
To ja wezmę głośnik wtedy. Muzykę puścimy. Tym dużym to tym Ursusem czerwonym.
Ta.
Ten zielony tam jeszcze stoi chyba.
Tym kurwa zielonym na pewno nie będę jeździł.
To jest od tego, co naprzeciwko Ameli mieszka.
Nie.
Nie? Owoce leśne.
Czuję.
Dobra, widzowie, ja będę kończył tego vloga, bo kurwa, no muszę popchnąć trochę na te pole, nie? I na niego. Cóż, widzimy się w następnym vlogu.
No.
Trzymajcie się, na razie, cześć!
Na razie.